Halo, halo, słychać mnie czat? Halo. Halo. Jesteście? Halo, halo, słychać mnie czat? No, słychać mnie. RIP, dlaczego RIP? No bo umieramy czat z kanałem. Bo już nawet... Czekajcie. Czekajcie, ja wam napiszę na czacie. Dlaczego RIP? Już wam piszę.
Suwam kanał. Dobra. Dobra, spoko, spoko. Dobra, jest git. Jest git. Chyba. Tylko co tak zrobię. O. No jesteśmy chat rip, no. Macie przypiętą wiadomość na czacie, zobaczcie sobie. To jest totalne ripendo. Dobra. No, czat, no jesteśmy rip, no po prostu. Dobra. Pas szybko gra. Czy no. Co jeszcze dobijemy? No i tak nie dobijemy Julek. Jakbyśmy dobili, to bym robił mój special. Na przykład świecę. I czat, co? Czaty 500 subów i świeca, co wy na to? 500 subów i świeca. Co wy na to? Nagram film nawet. Świeca. Albo nie świeca, bo świeca już była. To może fikołek. 10 fikołków. Czy nie umiem robić fikołka? No to <laughs> O Boże. Ja też poczekam na mutację, byłoby lepiej. No spoko. Ja też czekam na mutację, bo mam teraz taki piskliwy głos. Ja nie wiem, na nagraniu to tak widać, jakbym miał taki piskliwy głos i na live też mam taki strasznie piskliwy <laughs> taki głos, że... A nie wiem, a w rzeczywistości mam w ogóle inny. Może poczekam na mutację po prostu i zacznę nagrywać takie, ja nie wiem, jakieś... I to napiszcie, czy dobrze gra. Czy jest za głośno. Czy co? Bo nie wiem. Jezu, nawet nie dobierze mnie. Walka o przetrwanie, wyścig, no, dawać mi tego. Seria kaskaderska. Seria akcji w bunkrze. O, to jest stand, ja to już widzę. Musimy to wykonać. Dobra. O, dobra, 4 graczy. Baza rakietowa. Juleka, ty masz GTA? No nie masz GTA, bo grasz w Fortnite'a. Ja w Fortnite'a już nie gram. Tak 2 na 10 bym powiedział.
O, to może być dobry stunt. Ale tak nie grasz w GTA pewnie. Nie grasz, no ale nie grasz pewnie często. Ja ogólnie będę teraz nagrywać GTA Online na 100%, dlatego stworzyłem nowe konto specjalnie, mam 33 poziom. Potrzebuję. A masz Julek napad na kasyno albo coś? Napad na Cayo Perico, ile wiesz, co to jest w ogóle? Napad na kasyno i tak dalej. Masz, tak? Masz takie rzeczy, czy nie ogarniasz totalnie? Czy to patrzcie, jaki będzie stunt. Uwaga. Przeczytałem już. <laughs> Lololo. Czymy sobie te radio. Czymy taki z planu. Dobra, uruchamiają. W ogóle jakiś Polak chyba to jest ten domi. Czaty. Dobra. Ja muszę sprawdzić, bo nie grałem 2 tygodnie. No spoko. Dobra. Jak nie wiem, było... Co tak mi długo wczytuję? Toksyczne szkodniki, my jesteśmy tacy, dobra. Jakaś emotka fajna może. Fotografia, poddaje się, machanie. Kciuki w górę, face palm. Co to jest? Takie coś, powolny aplauz będzie git, dobra. <clears throat> On jest tylko jeden ten chłop. Nie. Tak nas pewnie dobierze. Inaczej. To tak będzie, nie wiem, tak z... Nie wiem, to jest takie... To jest też takie męczenie się. To jest męczenie się tylko. No w sumie no nie ma co robić, no. Tam są dwie osoby, proszę. Tak 2 na 10. To jest takie męczenie się tylko. Z tym kanałem już. To już jest sobie takie nudne trochę.
You are in power play. It's the Cocks versus the Boars.
Jak będziemy 500, to wtedy będę myśleć. O, ta gra jest głośno, ja pierdolę. Co? Co, ej, co, o, co? Ile masz fałdolców? Nie wiem, z 500? 500, no chyba tak. Fuck. Ale dawno nie grałem. Znaczy, no grałem, no ale... Grałem jakieś 3 dni temu.
Your team are raging.
Nie, no i teraz mają... Dobra, leży.
Biegniemy, biegniemy. Dobra, karabin. No i dostałem. Tam dwie osoby. To my kiedyś mieliśmy po 20 osób na live, teraz są po dwie.
The Boars unleashed the beast.
A tam jest ziomek. Ale auto M nie działa. No ile? No. Ja nie wiem, no. Strzelam do jednego. A, chyba go zabiłem, ale nie wiem. Kupię motkę za 500, to dam 20 subów. No, tylko że ja mam chyba 400, ale musiałbym sobie dobić.
You are in the zone.
<clears throat> Nie wiem, to zobaczę. Tylko wiesz, no bo to jest takie... A, bo ja nie mam dwa, ale... <laughs> Musiałbym... No nie, no w sumie ja nie pamiętam nawet login do konta. Więc w sumie ja zbytnio nie mogę. Nie pamiętam, no. Ja zapomniałem. Nie no, gro, proszę, chowaj się, no gro.
You got flipped.
Nie wiem, czy to ja zmienię ten celownik, bo to jest jakaś porażka. No, jeszcze się nie zmienił, super. Ja czy to ja sobie próbuję zmienić coś. Prosty.
You are in the zone.
Aha. Super, super, Rockstar. A ja cię jest jakiś slow-mo zasrane. A mam przynajmniej dużo broni teraz. No, chylcie ten łeb. Skąd, skąd, skąd? Skąd walicie, no?
The boars have gone dark.
Zwolnienie czasu. No też jak kiedyś graliśmy w Forta, no pamiętam. Pyk. No nie widzę typów, no.
Your team got doped.
Nie kryj się, gro, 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 gro. Super. Dobra, zabity w końcu. W końcu kill. Jestem <laughs> gównem.
The boars unleashed the beast.
O Boże. Co to zmienię na pierwszą osobową? Super. Dostałem taki laser. To jest ziomek, co robicie?
You are in the zone.
Dawaj, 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 dawaj. Ma zero, ma zero. Dobrze go. A to jest nasz. Co? On jest nieśmiertelny, to jest cheater. Co jest? Przecież to jest ziomek. Ej, na chwilę wyjdę z live, no dobra, spoko. To jest ziomek, no biegnie, no. No nie, no ja nie. Ja się bardzo stresuję. Dobra, lecimy na pierwszoosobowej. No, od razu hadziki wlatują.
Dobrze, został.
You are in the zone.
No, że to jest podwójnie premiowane <laughs> ten tryb. Tak bym go nie grał za... Nie grałbym po prostu w to. Patrzcie, co chłop robi. No nie wiem go trafić. Grono. Gro komputerowa od Rockstara. Skąd? A tam.
You are in the zone.
On zwolni tempo idealnie. No, no, no. Wychyl, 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 wychyl. Dawaj, headshot. Dobra, został. To slow-mo jest idealne. Na snajperkę. No i rip. Chyba przegraliśmy, ale nie jestem pewien. Raczej tak, mieliśmy za mało killi chyba.
And the boars have won it.
Tak, runda przegrana, dokładnie. Ile mieliśmy?
Now back to your tragic
Ciekawe. Ile mieliśmy? Nie no, nie piszę. No, jakie gówno. Czy to ja ogólnie ten kanał próbuję zrobić... Ja ogólnie chcę założyć nowy kanał, na którym będę nagrywać GTA. To będą poradniki do i to będzie robić naprawdę po chore wyświetlenia. Więc... No i na ten kanał... Co? Chyba nie Polak. <laughs>
power play processing. It's the Cocks versus the Boars.
Ja się w sumie smutował, ale no... Tutaj wy mnie nie słyszycie chyba. Jak skończę live'a, to się zmutuję. No, raszujcie. Fuck, no jak oni biją. Kanibalu, gin tam. Kanibalu. What the fuck. Asysta przy zabiciu. Super. To idzie typ. Co robicie?
The boars got dope.
Chyba spadnę na dół. Otwórzcie te drzwi, no.
Boars unleashed the beast.
Gdzie on jest? Co jest? No, biegnij gra.
Your team are raging.
Dobra. No tutaj nie wejdę mimo to, że tu pisze, że można wejść. To nie źle gra Rockstara. Dobra, shotgun. I wchodzimy jak masło. XD. Dobra, snajpa.
You are in the zone.
Kryj się gro. I teraz patrzcie, jaki hedzik. Raz, dwa, trzy. Ty znikasz, ty! 0 HP miał.
Załatw po uraz. No i A ja to trzeba na IQ rozegrać. Co jest? Oni dopiero mają 5 killi, a mi się gra nie chce.
You are in the zone.
No nie, nie. Nie strzelajcie, no. Po co wy strzelacie? No jeszcze nie patrzcie, naciskam i mogę zmienić kamerę. O. Magia GTA. Gin. Jezu, 0 HP mam. Ja. 0 życia.
Your team got doped.
Totalnie. Dawaj, dawaj, dawaj. O, shiton. O, ale dostał. Czemu nie zdech, jak dostał ciężkiej? Co? Rockstar, psuliście grę.
Your team has gone dark.
Dostał ciężkiej AWP w łeb i nie dednął. A ten już dednął. S. Dobra. O, on jest nieśmiertelny, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Naparzam do niego. I gówno, goście sobie dalej żyje. O, nagle go ktoś zabił. Nie wiem, no, dużo jest tych cheaterów. Może to nie są cheaterzy? Po prostu może... No nie wiem, no strzelam i nie dostają, no. Nie rozumiem. Nie rozumiem tej gry. Dobra.
You are in the zone.
Spowolnione tempo, to super. A my wygrywamy, ale pog. Znaczy no pog, no. To dwa, no w sumie dobrze, że wygrywamy. No, no, dawaj ziomek. No, teraz pana to. <laughs> Chodź, o, ale go skasowany chłop. Ale go zgasiłem pięknie, tak, że oni mnie koszą teraz. Gdzie? Tam. No. Spadł. Jezus, co chłop robi? To jest chłop.
You are in the zone.
Patrzcie, jakie kulki lecą typa. Dawaj, to jest mój czas. A łupa. Nie telefon, a łupa miała być, no nie. Tam jest ziomek. Ja go widzę.
Your team got doped.
Odurzenie, no nie, najgorzej.
The boars got flipped.
Oni mają odwrócenie teraz ekranu. Dobra, to jest moja chwila. Oni mają odwrócony ekran.
Your team has gone dark.
On jest na górze? Co? O, dostałem. A, on się spina. To super. Gdzie on jest?
Wars unleashed the beast.
Bestia. Czad. Kurde, nie chcę schodzić na sam dół. Jakby w sumie jakoś tutaj zejść. Nie chce mi się schodami schodzić. Więc chyba zrobimy opcję B. Czyli z kijem. Cokolwiek. Co to za plik? Aha, już wiem, czemu mi lagowało. To nieźle. Nie, halo gro. Nie, gro, proszę, nie. Ale... Już wiem, czemu mi laguje, kurde. Czaty, nie, jak ja to mam teraz zrobić? O nie, o nie, o nie, o nie. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. O! To mi nie wejdzie, o nie. No wygraliśmy, ale... Halo, grono. No nie znajdę tego, no. Impreza, to nie, to nie, to nie. Może tak. Nie. Aj. Ajaj. No jakie to... Ale to ja kończę live'a.